Dobry wieczór Państwu, albo dzień dobry, nie wiem kiedy tam mnie puścicie. Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym podcaście z Forzy Horizon pięć. Postanowiłem sobie, że będę to nagrywać tak od czasu do czasu sporadycznie, jak mi się nawinie na ślinę jakiś fajny temacik. A w ostatnim czasie aż po prostu był taki temat, który rzekłbym w świecie w oparciu o motoryzację bardzo głośny i aż taki, który po prostu zgrzał mój mózg do granic możliwości. I znów pojawia się tutaj na naszym kiełbasianym ruszcie temat poruszany motoryzacji, jej kierunków, w którym zmierza oraz tego, że już nie będzie tak samo, a także o elektryfikacji i o tym, że chujnia, <clears throat> to znaczy Unia Europejska i jej bardzo mądrzy ludzie postanowili przegłosować, tak jak już chyba wcześniej wspominałem, bodajże w zeszłym roku, e, zakaz sprzedaży aut spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. W ubiegłym tygodniu, albo i może dwa tygodnie temu, nie wiem kiedy dodam film, więc nieważne, bez podania daty konkretnej, e, Parlament Europejski, członkowie Parlamentu Europejskiego przegłosowali, aby i poparli zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych, czyli między innymi po dwa tysiące trzydziestym piątym roku na terenie Unii Europejskiej nie będzie można zarejestrować nowego pojazdu z salonu z silnikiem spalinowym. Dotyczy to benzyny, hybryd i silników diesla. Więc, co za tym idzie, w salonach uświadczymy już tylko i wyłącznie nowe samochody, które będą elektryczne bądź na wodór. I o ile jeszcze jestem w stanie się zgodzić, że silniki wodorowe to może być naprawdę przyszłość i to może być strzał w dziesiąte, o ile pełna elektryfikacja pojazdów to jest po prostu jakiś, w skrócie, jebany dramat. I tak jak w tytule, oczywiście z cenzurą, uważam, że świat totalnie pojebało, jeśli chodzi o motoryzację. Innymi słowy, e, ustawodawcy Unii Europejskiej, którzy przegłosowali już formalnie, za, zatwierdzając prawo ograniczające emisji C O dwa przez nowe samochody o sto procent, czyli jest to kategoryczny zakaz rejestracji po tym dwa tysiące trzydziestym piątym roku pojazdów spalinowych. Nie oznacza to, że one całkowicie znikną z rynku. Znikną z rynku nowego, bo ich produkcja rzekomo przestanie się opłacać. W porządku. To ma dotyczyć właśnie także hybryd, I odkąd to prawo wejdzie w życie, auta spalinowe i, i tak dalej, diesle i te hybrydy będzie można kupić tylko i wyłącznie na rynku, chyba to się zbytu nazywa, czyli na rynku używanym. Czyli jeżeli na przykład ktoś będzie chciał sobie kupić, no bo nie wyobrażam sobie, aby przeciętny Kowalski kupił sobie samochód elektryczny tak o, no bo jak, gdzie, za co? Tylko wybitne jednostki będą mogły tego dokonać, albo po prostu jakiś cwany Polak. Będzie można kupić auta używane, więc jeszcze tak źle nie będzie. Nie będziemy obsrani, będzie spoko, fajnie, bo będziemy mogli sobie jeszcze handlować w miarę jako tako tymi używanymi samochodami. No ale czy będzie można ogólnie z samochodami spalinowymi jeździć po dwa tysiące trzydziestym piątym roku? Naturalnie, będzie można. Tu jest takie jakby uspokojenie, że nowe przepisy nie oznaczają, że do tego feralnego roku wszystkie samochody poruszające się po drogach będą musiały mieć zerową emisję dwutlenku węgla. No bo tak po prostu no, nie będzie się dało. Te przepisy nie będą dotyczyć istniejących już samochodów. Czyli wszystkie samochody skonstruowane przed dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem do dwa tysiące trzydziestego czwartego będą jeszcze mogły być zarejestrowane. W późniejszym czasie już tak w skrócie dupa i będzie można sobie pomarzyć. Ogólnie w kwestii cen samochodów na rynkach, czy ceny zaczną spadać, bo to też jest bardzo ciekawy aspekt, który warto w tym przypadku, e, poruszyć. Ceny samochodów używanych z pewnością, e, na rynku używanych samochodów będą utrzymywały duży popyt jeszcze przez jakiś czas. Ale jak już zauważyli wnikliwi kupcy, handlarze, czy osoby, które po prostu interesują się cenami i rynkiem samochodowym, czy tam na Otomoto, na Allegro, czy na jakimkolwiek innych portalach aukcyjnych, że już w pierwszym kwartale tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, przyniósł nam on spadek cen aut używanych, więc jakby kolejny drugi kwartał rysuje się pod tym kątem, że pod koniec właśnie skuli wojny i tego całego dziadostwa, wojny na Ukrainie, z tego całego dziadostwa, które ostatnimi czasy miało miejsce na rynku aut używanych, że te ceny po prostu były kosmiczne, a ludzie sobie próbowali wykorzystać okazję do zarobku, że popieprzyło jakby Polaków z tymi cenami za byle jakie auto można było po prostu...
You have arrived at your destination.
Trzeba było wyłożyć chorą cenę. Tak więc teraz jakby ten rynek się troszeczkę uspokaja i w miarę będzie można kupić za przystępną, rozsądną cenę powiedzmy tam taki samochód typowy, który Polak będzie sobie mógł kupić. Co do jeszcze tego zakazu sprzedaży samochodów, Co z silnikami diesla? Czy one mają zostać wycofane? No tak, no silnik diesla i benzynowy tak naprawdę już na zawsze znikną ze sprzedaży, więc w salonach już nie uświadczymy wysokoprężnych silników, czy pięknie brzmiących, kilkucylindrowych silników, czy to w układzie widlastym, czy to w układzie rzędowym, czy to w jakimkolwiek innym. Będą już tylko elektryczne puszki. No i teraz jeszcze raz nawiązuję do elektryfikacji samochodów. Dla mnie to jest mocno nietrafiony kierunek. Dlaczego? Ponieważ wszystkim się to jeszcze zdąży odbić czkawką i większość się przekona, że ten kierunek, na, w który na siłę jest upychana motoryzacja, że to jest kompletnie przestrzelony pomysł. Już pomijam fakt, że jeżeli powiedzmy będzie w jednym, w jednoczesnym momencie do sieci jakiejkolwiek, w jakimkolwiek mieście podpięte kilkaset, czy a może nawet kilka tysięcy samochodów elektrycznych, to przecież sieci, sieci w elektrowniach nie wytrzymają tego. Nie jesteśmy w stanie tyle móc jakby energii wygenerować w źródle, żeby w jednoczesnym momencie móc naładować tak o po prostu kilka tysięcy samochodów naraz przez odpowiednio kilka godzin, no bo przecież te samochody się ładują. Ja już pomijam standard tego ładowania i że jak będzie się chciało jechać na przykład ode mnie ze Śląska nad morze elektrykiem, to, to sobie do dupy zajedziemy, bo trzeba będzie ładować po drodze samochód tak z dwa razy i że zasięg i bla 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 i że akumulatory nie będą utrzymywały dostatecznej e, energii przez odpowiedni czas, że się bardzo szybko będą wyładowywały. To już pomijam, bo to już jest tak oklepane, tak oklepane argumenty, że hej. Bardziej się rozchodzi o to właśnie, że ceny tych samochodów na pewno będą kosmiczne. Używanych elektryków no przecież nie kupisz. No popatrz sobie, człowieku, na smartfona albo na jakiekolwiek urządzenie, które ma baterię. Smartfona poużywasz sobie rok i on i potem jesteś niewolnikiem gniazdka. Zaraz musisz się podpinać, bateria wytrzymuje coraz krócej. Jedyne co musisz zrobić, no to co? No to wymienić po prostu ten smartfon w pizdu i musisz mieć nowy telefon. Tyle w temacie. Tak samo jest z laptopami, tak samo jest z każdą mobilną rzeczą, która ma akumulator albo baterię. Whatever. Zwał jak zwał. Rozchodzi się też również o to, że ludzie głośno tego nie mówią, ale przy produkcji takiego elektryka jest zdecydowanie choćby jednego akumulatora, czy po prostu zestawu baterii do takiego pojazdu, do Tesli choćby, że emisja dwutlenku węgla jest niejednokrotnie większa niż jakby cały parking nowoczesne diesle w jednoczesnym tempie odpaliły na biegu jałowym. Że one mniej tego dwutlenku węgla do atmosfery wygenerują niż przy produkcji powiedzmy takiego zestawu akumulatorów do samochodu elektrycznego.
Kolejna kwestia. Jak taki samochód ci się zapali, człowieku, to jak go zgasić? Ile było już przypadków totalnych, że samochód elektryczny płonął kilka dni, bo tego po prostu no nie da się ugasić. Można tylko gasić, zużywać wodę. Nawet nie ma chyba takich specjalnych ugaszaczy, takich, nie wiem jak to nazwać, chemikaliów, preparatów do tego, żeby to ugasić. Jak elektryk zapłonie, no to chyba musi pojawić się jakby specjalnie do tego przeznaczony pojazd z taką kadzią jakby i chyba cieczą, która, w której musi zostać zanurzony ten delikwent, który płonie i po prostu czekać, aż zgaśnie. To jest po prostu parodia. Ja nie wiem jak to, nie wiem czy komuś z, wa- z was się zapalił kiedyś akumulator albo bateria jakaś, ale wystarczy sobie wygooglować, poszperać i posprawdzać, że to jest bardzo niebezpieczne. A ile przy tym toksyn musi do atmosfery się wydzielać? O, mamunium. No ale dobra. Jeśli już skończyliśmy ból dupić o elektrykach, to pora przejść do dalszej części naszego podcastu. Jak sama nazwa wskazuje, pięknie to opisałem, świat pojebało. Po raz kolejny to powtarzam. Dlaczego? Ponieważ e, państw, państwa członkowskie z tak zwanego sojuszu, nie wiem jak to inaczej nazwać, sieci, porozumienia C czterdzieści Cities, w których się znajdują największe miasta Europy, albo ich chyba nawet bym powiedział świata, takie porozumienie jakby międzynarodowe, e, jakby zapodało takie cele raportowe na dwa tysiące trzydziesty rok. I między innymi oni chcą udobruchać cały świat, mieszkańców takich miast w następujących jakby aspektach. Chodzi o to, że na rok na takiego przeciętnego mieszkańca, taką osobę jedną, wielkiego powiedzmy miasta z tego C czterdzieści, czy to Berlin, Paryż, Nowy Jork, nawet Warszawa się znalazła, czy tam inne, inne spośród tych czterdziestu miast, na takiego mieszkańca ma być przydział spożywanego mięsa szesnaście kilogramów na rok. Gdzie człowieku, ja czasami to potrafię pół kilograma na dzień zjeść. Wy sobie to wyobrażacie? Na rodzinę, na jedną osobę, na rok szesnaście kilogramów. Cel oczywiście jest taki, żeby w ogóle nie wpierdzielać mięsa, tylko wdupczać jakieś robactwo. <laughs> Gdzie też wspominali o tych świerszczach, <laughs> czy tam o innych karaczanach i innych gównach, dziadostwach.
You have arrived at your destination.
Tak samo ma być z nabiałem. Przydział chyba bodajże dziewięćdziesiąt kilogramów na rodzinę? Na rok?
Gdzie powiedzmy dziewięćdziesiąt kilogramów podzielić na czteroosobową rodzinę, o, aż moja matma zaczyna kuleć. Bardzo przepraszam, albo choćby na dwie osoby, to po czterdzieści pięć kilogramów nabiału, w tym tam jakieś sery, mleka, jajca i inne, inne takie części pożywienia. A później celem takim długoterminowym, długofalowym jest ograniczenie wpierdalania nabiału. Świetnie. W ubraniach. Docelowo, a, a, aż kurde sobie muszę to sprawdzić. Przydział ośmiu nowych sztuk na osobę w takim mieście. Ośmiu nowych sztuk ubrań. Czyli będziesz łaził w starych łachmanach, w szmatach, bo oni po prostu zabronią ci kupowania nowych ciuchów, nowych ubrań. No, no beka po prostu. A docelowo ma być, mają być trzy sztuki na rok. No kurwa mać, no ja sobie tego nie wyobrażam. Potargała ci się koszulka. Już pomijam fakt, że tam większość to te takie gówna syntetyki, które nie oddychają i które za te, za te śmieszne pieniądze poru-, spiorą ci się, wyblakną po którymś tam praniu z rzędu i co? I <laughs> koszulka jest do wyrzucenia czasami po, po dwóch, trzech miesiącach, jeden kwartał noszenia i potrzebujesz sobie ubrać, iść kupić nową koszulkę, a tu chuj, limit ci się wyczerpał, człowieku, musisz łazić w starych szmatach. Załóż sobie worek najlepiej, a najlepiej to umrzyj. <laughs> Okej, dobra, to jest jeszcze pikuś. Teraz własność. Tam chyba około na tysiąc osób miało być sto dziewięćdziesiąt pojazdów w takim mieście. Ja już widzę to, jak w Nowym Jorku to przechodzi. Tak, tam gdzie, tam gdzie jest, są największe korki, gdzie jest największy odsetek właścicieli chyba samochodów w takim większym mieście. Ja już widzę, jak, jak przez centrum Warszawy ludzie popierdalają na elektrycznych hulajnogach, na rowerach, komunikacją miejską, gdzie powiedzmy przeciętny Polak ma tam ileś kilometrów do przejechania w jedną stronę do pracy. Tak, na pewno to przejdzie, na pewno. Oczywiście docelowo ma być zero samochodów na tysiąc mieszkańców, więc kompletnie wycofać twoją własność. Masz auto, oddaj je, wyrzuć, sprzedaj, spierdalaj. I ostatnio, ostatnim aspektem e, limit podróżowania. Limit podróżowania na dwa la-, raz chyba na dwa lata w limicie tysiąc pięćset kilometrów samolotem, a docelowo, czyli w dalszym planie, w długofalowym efekcie ma wyjść to, że raz na tysiąc pięćset kilometrów na mieszkańca, taka podróż raz na trzy lata z limitem tych tysiąca pięciuset. Może to brzmieć jak histeria. Ja ogólnie się śmieję z tego wszystkiego, bo ja wam tutaj przedstawiam fakty. To nie są informacje wyssane z dupy, za przeproszeniem. Ale to są fakty, które są przedstawiane normalnie w sieci, w telewizji, wszędzie w mediach. I to o tym jest trąbione. No ale kurde, wyobrażacie sobie żyć w taki sposób? Przecież tu ewidentnie wali komuną dwa zero w innej odsłonie. Czyli jak cię udobruchać? Generalnie to nie przejmowałbym się tak specjalnie na zapas, bo ciężko w ogóle dopuścić do realnej myśli taki jakby taki realny wgląd na tą sytuację, że, że tak to będzie wyglądało. Ale ogólnie plan tutaj to jest beka, no bo no ja sobie nie mogę wyobrazić nieposiadania samochodu, nie jeżdżenia do pracy, tylko poleganiu na komunikacji, totalnej elektryfikacji, łażenia w tych samych łachmanach, siedzenia ciągle w domu, w jednym swoim mieście, zamkniętym jakby na danej przestrzeni, nie, jeżdż-, nie polecenia chociaż raz na wakacje, nie wpierdzielania, a już o limicie żywnościowym, czy nie wpierdzielania mięsa, czy tam nabiału, nie wsp-, już nie wspominając, będziemy wpierdzielać robactwo i, i kapustę i zrobią z nas takie kurwa śmieszne zwierzątka, co dla mnie to jest po prostu totalną parodią. Ale spójrzmy na to teraz z drugiej strony, że wydaje mi się, że pod płaszczykiem tego wszystkiego coś się jeszcze kryje. Że coś, o czym chyba mogłem ja nie doczytać, a o czym my możemy również nie wiedzieć. Że co, coś, coś się kryje pod płaszczykiem właśnie, pod, pod pokrywą tego, tego całego ambarasu i tego planu. Że jednak coś w tym jest więcej. I czasami mam wrażenie, że wszystkie teorie spiskowe mają w sobie coraz większe ziarno prawdy. Ale to tak tylko na przyszłość do myślenia. Teraz troszeczkę luzu. Olać już ten cały pojebany plan i ten świat. U nas wszystko dobrze z kabanosem. Pracujemy sobie nad projektami. Ogólnie jest wszystko w porządku. Wszyscy zdrowi, jest zajebiście. Ja sobie tutaj pomykam w Forzie aktualnie z tego tytułu, że jeszcze musiałem troszeczkę ponarzekać na samochody, e, bateryjkowe <laughs> i na to, na to, że Unia Europejska przegłosowała. No dobra, już po prostu, nie powtarzając się, popylam sobie Dodge'em, e, Challengerem S R T Demonem, który był po prostu niesamowitym pojazdem, potężny, chyba ponad dziewięćset konny silnik, tam dziewięćset koni mocy, V osiem standardowo, idealny na jedną czwartą mili. Specjalnie nawet była taka edycja produkowana w pakiecie do dragu, że ona miała te, ta, ten taki wózeczek, te kółeczka takie stabilizacyjne doczepiane, e, węższe koła z przodu, szersze opony z tyłu.
I ogólnie skurczysyn potrafi spalać tak opony, palić tak gumę, że co chwilę, co jakiś czas trzeba wymieniać, a o spalaniu tutaj nie wspominając. No, to jest taki bardzo przyjemny samochodzik, taki dziki, taki demon. Mam nadzieję, że w komentarzach, o ile was to ruszy, rozgorzeje jakaś tam mini dyskusja, ja z chęcią poczytam komentarze, liczę na to. Eee, no i cóż, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na kolejny temat, to z przyjemnością rozpatrzę to, a my się będziemy widzieć w kolejnych materiałach. Na pewno, na pewno zdecydowaliśmy z Kabanosem, że pojawi się prędzej czy później Goat Simulator dwa, znaczy Goat Simulator trzy, drugi KieubasoPlay, ponieważ nam siedzi takie głupie poczucie humoru. No i może po drodze coś tutaj na kanale też zawita, zagości. W zależności od tego, co nam się zachce nagrywać. Dzięki za uwagę, dzięki za poświęcony czas antenowy. Mam nadzieję, że, że da do myślenia troszeczkę taki mocno, bardzo mocno refleksyjny, refleksyjno-przyszłościowy, określiłbym to, ten mój wywód, że świat i kierunek, w którym on zmierza, jest jakby trochę absurdalny, a jednocześnie bardzo taki niebezpieczny dla przeciętnego mieszkańca chyba tej planety. Okej, dobra. Subskrybujcie kanał, odwiedzajcie nas, śledźcie media społecznościowe i widzimy się w kolejnych materiałach. Adios, compañeros!